Active pięćdziesiąt T V, Katarzyna Dorosz, witam serdecznie. Naszym gościem jest doktor Piotr Kardasz. Panie doktorze, witam serdecznie. Miałam przyjemność brać udział w seminarium przygotowanym przez Duo Life. Jestem pod wrażeniem wiedzy, którą usłyszałam. Wydawało mi się, że wiem już dużo z zakresu zdrowego odżywiania, suplementacji, ale wiedza pana doktora oszołomiła mnie wczoraj i dzisiaj i bardzo się cieszę, że mogłam wysłuchać tych wszystkich wykładów i że mogliśmy porozmawiać.
Znaczy, to miłe słowa, natomiast ja uważam, że wykonując swój zawód, no muszę robić to możliwie najlepiej, jak to jest, tylko się da. W związku z czym podobnie też oczekuję od wykonawców jakiejkolwiek czynności, usługi, profesjonalizmu. Więc nie, czasami czuję się nawet zażenowany, kiedy ktoś mi mówi, że to było tam wspaniałe. A najbardziej zaskakujące jest to, że miewam tych wykładów bardzo dużo. W niektórych miejscach zapraszają mnie wielokrotnie i przyjeżdżam powiedzmy dwudziesty raz i mówią, dzisiejsze było najlepsze, to znaczy, że tamto było gorsze. <laughs> Więc zawsze
Ja myślę, że po prostu ludzie mają tendencję do tego, że nie pamiętają wielu rzeczy, ponieważ nie zapisują, więc proszę, proszę róbcie sobie notatki.
tak.
Słuchacze Active pięćdziesiąt T V, róbcie sobie notatki, kiedy jesteście na jakichkolwiek wykładach. A pana wiedza, taka bardzo dokłę-, dogłębna, skąd się wzięła pasja w tym temacie?
Znaczy, myślę, że to przemawiają za tym geny, bo to nie jest nic przypadkowego. Ja miałem to szczęście, że na świat przyszedłem w rodzinie leśnika, więc to już było genetyczne jakby piętno pozytywne słowa tego znaczeniu. Ale to też nieprzypadkowe miejsce, dlatego że urodziłem się w samym środku Bieszczadów.
Szczęściarz z panem.
Oczywiście w tym czasie, kiedy jeszcze nie było dróg i nie było prądu. Więc proszę sobie wyobrazić, że jeżeli w Stanach Zjednoczonych gdzieś fragmenty Alaski mają taki charakter, tak więc Bieszczady polskie w tamtych czasach miały taki charakter.
Tak.
Więc czystość natury przemawiała do mnie, a przede wszystkim obudziły się zainteresowania, które posiadał mój ojciec. Więc moja buzia w momencie, kiedy coś postrzegałem, nie zamykała się. Byłem ciekaw świata. I później, kiedy mimo tego, że predyspozycje miałem dość uniwersalne, bo w, jako uczeń szkoły podstawowej, czy też później szkoły średniej startowałem w różnych olimpiadach z, z powodzeniem, to nauczyciele uważali, że mam duszę humanistyczną, więc powinien być prawnikiem, aktorem, a na pewno już lekarzem, co zresztą też rodzice. A ja nigdy nie chciałem być lekarzem, dlatego że to jest wyjątkowo trudny zawód, który nigdy nie pozwala do końca się zrealizować, ponieważ lekarz nie produkuje specyfików, które przyszło mu, przyjdzie mu później przepisywać. I bierze odpowiedzialność za życie i zdrowie ludzkie, ależ oczywiście był tak, dlatego że ja miałem świadomość, że biologia, tak zwana Biologia totalna to jest dyscyplina, która pozwala gromadzić wiedzę, z której można coś zawsze uszczknąć, a na bieżąco przecież odkrywa się nowe fakty.
Czyli wybór pana jakby studiów i zawodu był świadomy? Tak.
Prawda jest taka, że kiedy pierwszy kierunek studiów kończyłem na Uniwersytecie Jagiellońskim, to pewne informacje dzisiaj już wielokrotnie się zdestabilizowały. Mówiąc inaczej, nauka poszła tak do przodu, że musimy korygować mądrości, które wcześniej były obowiązujące. I to samo dotyczy wielu specyfików. Najlepszym przykładem właśnie jest witamina C. Kiedy w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku,
A mam. Pozwoli pan, panie doktorze, że poczęstuję pana pana specyfikiem. E, witamina C, forma płynna. Proszę nam powiedzieć, przerwałam panu zdanie, ale, ale proszę nam powiedzieć, dlaczego pana zdaniem płynna witamina C jest lepsza niż w tabletce?
dlatego że w przyrodzie ona tylko w takiej formie występuje i mnie interesują adaptogenne, biologicznie aktywne substancje, w tym się specjalizuję, to co natura wytworzyła. Człowiek czasami uzurpuje sobie prawo uszlachetniać naturę, co nigdy mu się nie uda, bo gdyby był w stanie coś zrobić, to mówiąc inaczej, pojawiłby się mądrzejszy człowiek od tego, który w tej chwili wymyśla różne rzeczy. A na razie mamy genialnych ludzi, mamy przeciętnych, mamy różnych ludzi, natomiast lepszych od tych, których spotykamy, nie udało nam się samym, mówiąc inaczej, wprowadzić w obieg i uczynić z nich aktywnych członków społeczeństwa. Podobnie historia dotyczy pewnych technologii w budownictwie. Jeżeli wiernie naśladujemy na przykład wzorzec plastra miodu lub źdźbła trawy w budownictwie, to to na pewno będą trwałe konstrukcje. Jak człowiek coś wymyśli później, żeby rzekomo uszlachetnić, to najczęściej tego typu obiekty, mówiąc inaczej, za, nie spełniają oczekiwanych praktycznie trwałości. W, wracając do tejże witaminy C.
Pięknie pachnie. Czy to jest żurawina?
Nie, tu są wyciągi stuprocentowe z trzech liderujących na świecie roślin pod względem zawartości witaminy C. I taką dotychczas uznaną za lidera była acerola, często też nazywana wiśnia, wiśnią z Barbadosu. Drugą rośliną, którą ja preferuję, to jest dzika róża, która rośnie w naszym krajobrazie, ale ona będzie, jest skrajnie fitoremediacyjna. Może rosnąć przykładowo na przydrożu autostrady, gdzie ze spalin opadają metale ciężkie. One są wyjątkowo kancerogenne i o tyle są trudne, że kiedy dostaną się do organizmu, nie rozpuszczają się. Wobec tego zneutralizowanie ich jest wręcz niemożliwe. Natomiast dzika róża, podobnie jak kilka roślin z tak zwanych listy liderów fitoremediacyjnych, Współpracując z określonymi szczepami grzybów i bakterii, a nade wszystko bakterii, za sprawą tych bakterii, dzięki glukozie, którą produkuje przecież dzika róża jako roślina, jest w stanie być doposażona w czynnik neutralizacji, czyli buforowania negatywnych właściwości metali ciężkich. I co istotne, że w tym momencie to tak zwane serum przeciwko metalom ciężkim przedostaje się do owoców dzikiej róży, ale chemizm metali ciężkich nie. Wobec tego ta witamina C, ja oczywiście nie twierdzę, że trzeba ją pobierać owoce z przydroży autostrady, ale z plantacji normalnych, ekologicznych, które też przecież czynniki pyłu zawieszonego docierają tam, zanieczyszczenia są wszechobecne. W związku z czym ona jest doposażona w coś, co dotąd świat nie tyle, że nie doceniał, jakby nie było pełnych badań. Mój dorobek akurat naukowy dotyczył fitoremediacji. Akurat kompleksowe badania, cztery patenty, technologie wdrożone i ja w którymś momencie doszedłem do wniosku, że skoro przyroda jest tak mądra, to nie tylko będziemy ratowali tereny przed degradacją, wykorzystując tą współpracę określonych roślin z określonymi szczepami bakterii, lecz wykorzystamy to, co jest zawarte w owocach czy w sokach tych roślin po to, żeby ratować zdrowie ludzkie. Ta witamina, oczywiście C, zawarta w dzikiej róży, jest też rekordowa pod względem zawartości, bo w, na dobrych terenach, żyznej glebie, taka dzika róża potrafi skumulować około cztery i pół tysiąca miligramów witaminy C na sto gramów własnej masy. A proszę pamiętać o jednej rzeczy, że podobnie parametry ma acerola, lecz najwartościowsza roślina to jest Murkaria dubia, czyli słynne kamu kamu, które do dnia dzisiejszego rośnie tylko na tak zwanych pływających wyspach w Amazonii. Nie da się tej rośliny uprawiać gdzieś w innym terenie, dlatego że tam jest określony zestaw róż, nie tylko mikroklimat, ale mikroorganizmy, które współżyją z tymi korzeniami.
Tylko w Amazonii. Mikroklimat.
Podobnie jest z drzewem arganowym, które tylko w Maroku, czy też z kordycepsem, z kordycepsem, który tylko w, akurat w górzystych terenach w Nepalu jest w stanie funkcjonować.
Tak. Tak. Złoto Maroka. Tak.
Więc to są tego typu parametry. I właśnie te trzy rośliny dostarczyły nam sto procent wyciągów, więc gigantyczna porcja. A wracając do tego, co...
Jaka dawka?
To, znaczy w naszym przypadku mamy ambicje, by twierdzić, że w ogóle świat powinien zacząć mierzyć witaminę C jej parametrami naturalnymi, ponieważ ona jako ciało płynne powinna być mierzona w mililitrach, a nie w gramach.
Jaka dawka tej witaminy C?
No oczywiście można przeliczać w gramy, ale kiedyś błędnie założono, że kwas askorbinowy jest witaminą C.
Tak. Tak.
I nie tylko, że on nie pomagał, bo uważano, że jako kwas askorbinowy będzie przeciwdziałał infekcjom wszelkiego rodzaju, więc dzieciom, zwłaszcza w okresie wiosenno-zimowym, podawano duże ilości. Cóż się okazuje, że nadwyżka kwasu askorbinowego i to jeszcze syntetycznego, który nie miał konfiguracji lewoskrętnej, Zakwaszał organizm, a to jest groźne.
To się zbierało w nerkach chyba, prawda?
No, nie tylko. Zakwaszenie ogólne przyczynia się do zasiedlania organizmu przez pasożyty, ale skrajnie, jeżeli pH spadnie, powinno być pH krwi czy też limfy na poziomie siedem trzydzieści cztery do siedem czterdzieści trzy, to kiedy spadnie poniżej siedem trzydzieści, dochodzi do niewydolności naczyniowo-oddechowej i zdarzały się przypadki. Później dopiero to skojarzono, kiedy zbadano, że istotnie kwas askorbinowy jest jednym ze składników witaminy C. W istocie witamina ta C, która występuje w przyrodzie, składa się z tak zwanego konglomeratu mukoproteinowego, czyli cukru połączonego z białkiem. Jest wkładka kwasu askorbinowego, ale to wszystko jest przesączone rutyną, likopenem, karotenem, ksantofilem, witaminą B dwa, B sześć, magnezem i cynkiem w właściwych proporcjach, takich idealnych dla organizmu naszego. Jeżeli brakuje jednego ze składników, nie działa poprawnie.
Niesamowite jest. Tak. Tak.
A naraz okazuje się, że świat nauki wymyślił odwrócenie konfiguracji, jest L-askorbinowy kwas znów jako witamina C. I produkuje się go oczywiście z kukurydzy. Kukurydzy, nawiasem mówiąc, zmodyfikowanej. I najbardziej dla mnie uderzające jest to, że wyczytałem, bo sam kalkulacji nie robiłem, że produkcja kilograma takiej skrystalizowanej, akurat L-askorbinowego kwasu, kosztuje około dolar siedemdziesiąt pięć, natomiast dziewiętnaście gram zamknięty w kapsułki, akurat liposomalne, kosztuje trzysta osiemdziesiąt dolarów. To jest mnożnik parę tysięcy procent zysku. I widzimy, że nawet na czymś, co nie jest do końca poprawne, da się zarobić gigantyczne pieniądze, bo to jest innowacyjne. A innowacyjne wcale nie oznacza, że zdrowe.
Dokładnie. Tu jest napisane, wspomaga odporność, podnosi energię, odmładza organizm i zaspokaja sto procent dziennego zapotrzebowania na witaminę C. Mnie jako kobietę oczywiście interesuje ten temat odmładzania organizmu.
To też jest bardzo ważne, ale proszę pamiętać, że witamina C ma kilka funkcji wręcz kluczowych dla naszego zdrowia, czy też w ogóle życia, dlatego że jest to jeden z najsprawniejszych antyoksydantów, więc czynników, które przeciwdziałają mutacji, ale również spowalniają proces starzenia, więc to, co nazywamy odmłodzeniem, możemy spowolnić o trzydzieści procent tempo degradacji naszych komórek.
Tak.
Nie tylko samą witaminą C, ale witamina C odgrywa kluczową rolę. Między innymi dlatego, że ona wpływa na szczelność błon komórkowych, ale równocześnie dokonuje likwidacji angiogenezy. To jest termin naukowy mówiący o tym, że kiedy w organizmie dochodzi do, oby nigdy, do choroby nowotworowej, to komórka, która jest inicjatorem tej nienormalności podziałów, zmienia charakter jonowy swojej błony. Normalne błony komórkowe tworzące jakąkolwiek tkankę są Na zewnątrz doposażone w jony ujemne. Wobec tego naturalnie, że te komórki budujące tkankę odpychają się od siebie. Tworzy się przestrzeń, w którą wpływa limfa. Limfa dostarcza tlenu i składników odżywczych. Komórki pobierają, w organelach komórkowych dokonują się procesy liczne, w mitochondriach energia, w jądrze komórkowym dokonuje się podział kopiowania naszych kodów, w rybosomach synteza określonych białek i tak dalej.
Mhm.
Przede wszystkim w aparacie Golgiego produkcja określonych enzymów. I chyba to jest najistotniejsze, bo między innymi doktor Brobel udowodnił, że pewne czynniki potrafią odblokować utracone funkcje, na przykład przywrócić produkcję enzymów, które z powodu chemizmów doprowadziły do tego, że przestały te enzymy działać i wkradła się jonizacja niepoprawna i choroba nowotworowa się zaczęła. Bo wtedy zjonizacja jednej wybranej komórki, na przykład, która osłabła z powodu tego chemicznego akurat czynnika, jest odwrotna. Wobec tego z zdrowych komórek o jonizacji przeciwnej ściąga wszystkie składniki odżywcze. Tworzy się wtedy specjalne naczynie odżywiające tylko nienormalne komórki. I one się tuczą kosztem niedożywienia komórek zdrowych i tworzy się coś nienormalnego, niezgodnego z kodem, co my nazywamy rakiem, a więc zmianą nowotworową.
Tak.
W sytuacji, kiedy witamina C byłaby na bieżąco, ona odcina, jakby przestrzegając kodu genetycznego, odcina nienormalne, niezgodne z kodem genetycznym tak zwane czynniki zasilania, czyli tak zwaną angiogenezę. Więc to jest jeden z czynników.
Czyli poprawna dawka witaminy C w naszym organizmie może zapobiegać chorobom nowotworowym.
Oczywiście i często dzisiaj, kiedy już jest stan krytyczny, podaje się dożylnie witam w formie, w, w formie płynnej witaminy C właśnie po to, żeby dokonać angiogenezy.
Tak. Kroplówki z witaminą.
Jest jeszcze inna metoda, między innymi ta, którą zainicjował doktor Brobel, dzisiaj profesor, laureat Nagrody Nobla, który udowodnił, że właśnie poprzez określone czynniki możemy odblokować poprawność funkcji. I dokonuje się wtedy coś, co nauka mówi, że reemisja, czyli cofnięcie całkowite zmian nowotworowych nastąpiło. W każdym razie witamina C, niezależnie od tego, ma wpływ, skracając biochemiczny proces, na pracę nadnercza. Nadnercze decyduje między innymi nie tylko o erytropoezie, ale także o filtracji naszej krwi. Diureza. To jest proces, który gdyby był w pełni sprawny, to pięć litrów krwi, którym dysponuje organizm ludzki, byłby wielokrotnie przefiltrowany, oczyszczony z wszystkich złogów negatywnych i to przeciętnie powinno wynosić tysiąc pięćset litrów. A proszę sobie wyobrazić, że nie mamy dostatecznej ilości witaminy C, wobec tego nie ma rozkazu hormonów kory nadnercza, która decyduje o tempie akurat tej diurezy. Wobec tego my filtrujemy osiemset litrów zamiast tysiąc pięćset. Co się wtedy dzieje? Te negatywne czynniki zalegają w naszym organizmie i w którymś momencie, kiedy ich będzie za dużo, dochodzi do tego, że nasz organizm daje objawy autoimmunologicznych chorób, czyli mówiąc inaczej, oszukujących nasz układ immunologiczny. Więc do tego nie możemy dopuścić. To jest kluczowa między innymi rola witaminy C. Wcześniej słyszeliśmy o szkorbucie, bo on był jakby takim sygnałem, że jest brak witaminy C. Żeglarze, nie wiedząc, że to jest witamina C, wiedzieli, że zjadanie cebuli powoduje, że cofa się ten proces. No, dopiero w trzydziestym ósmym roku odkryto tą witaminę C. Później Pauling robił pełne badania i on to właśnie dostał Nagrodę Nobla w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, mówiąc o poprawności witaminy C. Nie kwasu askorbinowego, tylko rzeczywiście płynnej witaminy C.
Prawidłowej.
Moim zdaniem witamina C powinna być mierzona w mililitrach, tak jak ciało płynne, jako substancja płynna występuje w przyrodzie.
Ona lepiej się wchłania w stanie mhm.
Ale oczywiście nasz organizm jest przystosowany do tego, żeby wybrać to, co jest najwłaściwsze. Jeszcze jest jedna bardzo ważna informacja, że witamina C jest adaptogenna. Mówiąc najprościej, ona w organizmie nadwyżka zawsze bezpiecznie zostanie zmetabolizowana.
Usunięta.
Oczywiście ma ona krótki czas tak zwanego półrozpadu, wobec tego trzeba by w mniejszych porcjach często podawać.
Tak.
Można uprościć jakby przekaz wartości witaminy C w skutkach pozytywnych. Wyobraźmy sobie, że idziemy przez jakiś przemysłowy rejon. W jednym miejscu jest benzoalfapiren mutacyjny, czy tam furany. W innym miejscu są związki azotynowe, które też mutacyjnie działają na organizm i powodują poronienia u chorób. W trzecim jest smog na przykład magnetyczny. To wszystko są czynniki destrukcyjne dla naszego organizmu. Kiedy mamy nadwyżkę witaminy C, ona się zużywa, neutralizując tego typu czynniki. To jest najbardziej czytelne dla nas, jak wielką rolę ta witamina C odgrywa w naszym organizmie, ale jej obecność również usprawnia wiele procesów metabolicznych skutkujących prawidłową pracą poszczególnych narządów.
To tak jest zawsze, że kiedy idziemy przeziębieni, chorzy do lekarza, lekarz przepi- przepisuje nam y, antybiotyk i dużą dawkę witaminy C i proszę pić herbatkę z cytrynką i z miodem i tak dalej, i tak dalej. Więc proszę Państwa, chyba taką metodą dobrą na to, aby zapobiegać, a nie leczyć, jest to, abyśmy codziennie pili witaminę C. Ja powiem tak, że ja tą witaminę C w tej formie płynnej, panie doktorze, piję od miesiąca i piję ją rano i w południe, dwa razy dziennie. Raz wypiłam wieczorem i proszę <laughs> Państwa, miałam taką energię wieczorem do pracy, a potrzebowałam pracować do późnych godzin nocnych, I wierzę w rolę witaminy C. dziesięć lat temu dostałam chyba właśnie kroplówkę z witaminy C i to było w grudniu, kiedy organizm był w Polsce bardzo, bardzo osłabiony. I ja, ja już naprawdę nie miałam siły do pracy. Pamiętam, że dostałam kroplówkę i dostałam zastrzyk potężnej dawki energii, ale nie tak potężnej, ponieważ mi jej brakowało, więc to się wszystko wyrównało, że mogłam normalnie funkcjonować. Teraz, kiedy codziennie piję witaminę C, właśnie w stanie płynnym, e, czuję się rewelacyjnie. I pomimo tego, że różna pogoda jest w Polsce i, i chłodne dni, i czasami bardzo wieje, już śnieg padał w Gdańsku, ja czuję się rewelacyjnie. Więc polecam jako
Dar natury.
suplement dar natury, który zapobiega, a szczególnie dla osób pięćdziesiąt plus.
Gwarantuję. Tak, dla mnie jest to dar natury.
Proszę Państwa, no jeżeli to odmładza, jeżeli to a, wzmaga naszą odporność, to jest to taki dar natury, który powinniśmy wprowadzić do swojej diety, ponieważ ja tego nie traktuję jako suplementu, tylko ja to traktuję jako element mojej diety. Tak samo jak dbam o to, żeby jeść warzywa i owoce, ale wiem, że wszystkiego nie wchłaniam, uzupełniam to właśnie tym. Więc dla mnie nie jest to lek, nie jest to suplement, dla mnie jest to moja dieta. To jest element mojego pożywienia.
Proszę pamiętać jeszcze o jednej rzeczy, że witamina C w organizmie praktycznie warunkuje syntezę kolagenu. O kolagenie moglibyśmy opowiadać również, bo można się suplementować naturalną formą kolagenu, takim jak w przyrodzie występuje. Natomiast w tym przypadku gwarantuje to spowolnienie procesów, no, pojawiania się zmarszczek na przykład u pań. Co jest, mówiąc jakby zaprogramowane genetycznie, bo wraz ze spadkiem estrogenów spada każdego roku o jeden procent synteza kolagenu. Wobec tego wcześniej czy później pojawią się nieładne zmarszczki.
Tak, nie lubimy.
Panie tego nie lubią. Oczywiście można nie dość, że spowolnić ten proces, ale również wypłycić je. Najpierw zażywając witaminę C, która jest potrzebna do tego, żeby kolagen nadal się syntetyzował się w właściwej ilości, ale my możemy również doposażyć organizm w formę czystego kolagenu z naturalnych źródeł.
Witaminą C. Wchłaniał się. A proszę powiedzieć właśnie, jaki kolagen powinniśmy, powinniśmy i mężczyźni też, i kobiety stosować i która forma kolagenu jest dla nas dobra? Wiem, że pracował Pan ostatnio ze swoim zespołem nad nową formą kolagenu.
Tak, staraliśmy się, staraliśmy się stworzyć najlepszy, najlepiej przyswajalny kolagen, który został pozyskany z skóry ryb morskich. I chodziło głównie o to, bo to tam są dwupeptydy i trójpeptydy, ale również Połączenie nawet dwóch aminokwasów nie zawsze daje jednakową wielkość cząsteczki, dlatego że niektóre no, są krótkie łańcuchy. W związku z tym można podzielić na te małe peptydy na oligopeptydy najmniejsze, które w kategoriach, mówiąc jakości, są wykorzystywane również do tak zwanych celów kosmetycznych, czyli mogą być traktowane jako produkt spożywczy, a więc ten, który uzupełnia wszystko, co w organizmie, bo tak naprawdę trzydzieści procent naszego ciała, wszystkich struktur to jest kolagen, więc on jest potrzebny. Wraz z wiekiem spada jego, jego synteza.
Proszę powiedzieć, proszę powiedzieć od stóp począwszy, gdzie potrzebujemy kolagen, bo to mówimy o kolagenie bardzo dużo. Na ogół kolagen kojarzy nam się z twarzą i z marszczkami i, i może jeszcze z kolanami, ale proszę nam powiedzieć właśnie tak od tej strony takiej fachowej, gdzie od stóp do głowy potrzebujemy kolagenu.
Wszędzie, bo przede wszystkim w kościach, w, w chrząstkach, w naczyniach krwionośnych, w mięśniach, konstrukcje szkieletów miękkich, narządów, wątroby, nerek, to wszystko jest kolagen.
Tak. Tak.
Gdzie byśmy nie spojrzeli, nasze oko w osiemdziesięciu pięciu procentach to jest kolagen. No więc oczywiście skóra to jest kolagen. Tak zwana na-, naturalna, ta skóra właściwa, to tam następuje synteza. Oczywiście kwas hialuronowy jest jednym z warunków prawidłowego kolagenu.
Tak.
I właśnie on się oczywiście znajduje i jest pozyskiwany w naszym przypadku w czystej formie, jest pozyskiwany z chrząstki rekina, bo rekin jest chrzęstno-szkieletową rybą, on nie ma kostnego szkieletu i tam jest czysty, a akurat czysta forma.
Czy on się znajduje w tym produkcie? W czystej formie? Tak. Tak.
Można również dzisiaj można go też zastępować w tym przypadku kwas hialuronowy. Dawniej kwas hialuronowy był produkowany w, w grzebieniach kogutów. Nie, więc oczywiście ścinano grzebienie kogutów żywionych zdrowo.
Brzmi okropnie.
Dzisiaj okazuje się, że również glony. Myśmy wytestowali i taką formę, i taką formę.
Co jest lepsze?
Okazuje się, że ten z glonów jest jeszcze lepszy, wobec tego, bo to jest pierwszy łańcuch pokarmowy, więc zdecydowaliśmy na to, o tym, że tak naprawdę będzie on pozyskiwany bezpośrednio, sam kolagen z skór rybich, ale to będzie tak zwana piąta spirala, czyli ta najdrobniejsza, wchodząca w zakres tak zwanych nanotechnologicznych obróbek.
Tak.
Natomiast kwas hialuronowy w tej chwili z alg. Natomiast chondroityna czy też glukozamina, one są pozyskiwane ze skorupiaków morskich, bo glukozamina jest pozyskiwana właśnie z chrząstki rekina, natomiast chondroityna ze skorupiaków morskich.
Glukozamina kojarzy mi się z problemami kostnymi.
Tak, ale to wszystko dotyczy również kolagenu, bo prawda jest, kwas hialuronowy jest polimerem składającym się z kwasu glukuronowego i acetyloglukozaminy.
Tak.
No więc widzimy, że chondroityna zawiera znów łańcuch połączeń kwasu glukuronowego. Natomiast glukozamina sama jest strukturą, która wypełnia przestrzeń kwasu hialuronowego i jest elementem składowym kolagenu. Co ważne, że w przypadku akurat chondroityny to jest substancja, która między innymi w tak zwanej błonie maziowej no jest produkowana w obrębie stawów. Wobec tego daje poślizg powierzchnią szklistym kości, dzięki czemu, mówiąc inaczej, spełnia rolę taką jak smar w urządzeniach technicznych.
Mhm.
Więc to jest naturalny proces. I teraz charakter tego akurat kolagenu, który my mamy, został tak standaryzowany, żeby była największa ilość oligocząsteczek, tych, tych najmniejszych. Wobec tego człowiek wypija formę płynną kolagenu, która jest zarazem spożywcza, ale także kosmetyczna, czyli dociera również do przestrzeni tak zwanej skóry właściwej i jest w stanie akurat regenerować skórę, wypełniać.
Tak. Od środka. Wypełniać nas, tak?
Nawet kiedy już te zmarszczki są, przyspieszy proces, o, tak, spłyca te, te zmarszczki.
Spłac, spłyca nam to.
Więc nie, tak jak powiedziałem, genetycznie my powi- mamy jakby zaprogramowany cykl obumierania komórek. I on oczywiście może być przyspieszony przez antyutleniacze. Ta proliferacja, jakby zaplanowana śmierć komórek jest pewnym zjawiskiem pozytywnym, dlatego że w momencie, kiedy kończy się żywotność komórki, organizm dokonuje wymiany połowicznej na świeżą.
Tak.
Po siedmiu latach mniej więcej licząc, ani jednej komórki w naszym organizmie nie ma tej sprzed siedmiu lat. Tak naprawdę każdego dnia siedem miliardów komórek wymienia się w naszym organizmie.
Co siedem lat cykl. Tak.
To jest taka statystyczna dana.
Tak.
I każdego dnia z każdego narządu. To nawet kiedy tą wiedzę posiadamy i dotąd zaniedbaliśmy organizm, on się starzał niewspółmiernie, to jesteśmy w stanie odświeżać to, co jest możliwe do odświeżania, na bieżąco, zgodnie z kodem genetycznym i w tym momencie od razu promienniej będziemy wyglądać.
Możemy go oczyścić.
Więc to jest jakby proces, który naprawdę za pomocą naturalnych składników możemy przywrócić w organizmie. To, co nazywa się akurat apopteozą komórki, to jest właśnie zaplanowana śmierć, ale ona może być spowodowana przez czynniki utleniające. Więc my staramy się z jednej strony w suplementach dostarczyć antyoksydantów, które spowalniają ten proces, równocześnie przedłużając do optimum życie każdej komórki, ale też, żeby komórka osłabiona nie pełniła swojej funkcji, bo ona wtedy nie będzie w stanie sprostać czynnikom negatywnym zewnętrznym, wobec tego będzie podatna na wszelkiego rodzaju choroby.
Tak.
I wtedy często właśnie taka komórka, gdzie siły witalnej nie było, by wymienić ją na świeżą, jest podatna na wszelkiego rodzaju zmiany mutacyjne, w tym również choroby nowotworowe.
Bardzo dziękuję za to spotkanie, panie doktorze, i zapraszam do kolejnego wywiadu. Chciałabym porozmawiać z panem na temat działania aloesu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę i chętnie podzielę się moją wiedzą na temat nie tylko aloesu, ale innych dóbr natury.
Dziękujemy. Dziękujemy, do zobaczenia.